Chwała Bogu. Jest taka pieśń, wszystko się zmieni, na pewno się zmieni. Ja tylko proszę Cię, życie me wróć. Żadnej minuty już nie zmarnuję na puste rzeczy, by gonić ten wiatr czy świat, nie pamiętam. Wiecie, bracia i siostry, przychodzi taki moment w życiu, kiedy każdy będzie musiał stanąć przed obliczem żywego Boga. I śpiewamy taką piękną pieśń, to jest chwila taka, w której bieg życia ustaje, kiedy będę musiał stanąć przed Twą twarzą, Panie. Chciałbym wtedy podnieść głowę i spojrzeć w Twe oblicze i bez strachu patrzeć na całe me życie. Wiecie, dzisiaj jesteśmy na tym miejscu i było wiele pytań zadanych. Tak chciałoby się widzieć Boże działanie w naszym życiu. Tak chciałoby się nie być tylko tym, który mówi jak Gedeon i było powiedziane: Panie, gdzie są te rzeczy, o których mówi Słowo Twoje, o których mówili ojcowie? Boże, gdzie są te rzeczy? Wiecie, często bywa tak, że pokolenie czeka. Boże, kiedy przyjdzie Twoje działanie? I przechodzi jedno pokolenie i niewiele widać. Przechodzi drugie pokolenie i niewiele widać. Ja pamiętam na jednym zgromadzeniu, jak Bóg napełnił Duchem Świętym jedno naczynie i było powiedziane słowo, że wielu jest takich, którzy zadaje te pytanie. Panie, gdzie jest to Twoje działanie, jak za czasów dziejów apostolskich? A Bóg zadaje pytanie, mówi, a gdzie jest święte życie? Gdzie jest ta pokuta, jak za czasów dziejów apostolskich? Bracia i siostry, my chcemy widzieć Boże działanie, ale pytanie, przez kogo ma działać Bóg? Ja pamiętam jedną sytuację, jeden brat na kazaniu opowiadał, mnie to bardzo mocno dotknęło. Jeden brat wierzący leżał w łóżku, on miał jakąś bardzo poważną chorobę, on nie mógł chodzić i on schodził z tego łóżka i stawał na swoje, a może innymi słowami, on wypełzał z tego łóżka i stawał na kolana. I jego syn podchodzi i mówi: tato, czemu ty stajesz w ogóle na kolana? Przecież ty masz problemy, ty nie możesz chodzić. Dlaczego ty tak robisz? Po co ci to? On mówi: synu, jak nie możesz iść do Jezusa, to pełzaj do Niego. To pełzaj do Niego. Wiecie, bracia i siostry, to jest bardzo ważne, abyśmy szukali oblicza Bożego. Jedna siostra, która była sparaliżowana wiele lat, to opowiadał brat Dmitrij Bespałow. I ona przez wiele lat, kiedy była sparaliżowana, oni się modlili, ona się modliła, aby Bóg dał uzdrowienie swoje. Wiecie, dobra modlitwa. Chcę uzdrowienia. Tyle lat ona już tam była sparaliżowana. Tyle lat problemy zdrowotne.
I po wielu latach, ja nie pamiętam, ile to było lat, to było dużo, czy 15, czy nie pamiętam dokładnie, wiele lat. I przyszedł do niej Pan Jezus. I ona mówi, ja spojrzałam w Jego cudowne oczy. I mówi, te oczy pełne miłości. Ona nie mogła tego opisać słowami, mówi, ja jestem gotowa następne lata przybyć sparaliżowaną, byle jeszcze móc spojrzeć w te wspaniałe oczy. Bracia i siostry, jest u nas dzisiaj takie pragnienie, aby zobaczyć Jezusa, aby widzieć Jego. Ja myślę, że każdy, który zwiastuje Boże Słowo i nie tylko z kazalnicy, ale gdziekolwiek znajdujemy się, u nas jest jedno pragnienie. Chcielibyśmy widzieć efekt. I na jednym takim miejscu, to było na Białorusi akurat, w tamtym czasie Związku Radzieckiego, kiedy były zgromadzenia, tam przychodziły służby specjalne, wiecie, zapisywali wszystko, co tam się działo. I tam było napisane, tu spotykali się ci i ci ludzie, oni mówili o Bogu. Znowu tu spotykali się w innym miejscu ci ludzie i mówili o Bogu. A na jednym miejscu, to co mnie mocno dotknęło, bo to po wielu latach były dostępne te dokumenty, bracia mogli przeczytać, było powiedziane, a na tym miejscu spotykają się ludzie i mówi Bóg. Wiecie, to jest kolosalna różnica, kiedy my mówimy o Bogu, a kiedy mówi sam Bóg. I każdy z nas chciałby, żeby przez nasze usta i przez nasze życie mówił zawsze Bóg. I Boże Słowo mówi o tym, że do Jeremiasza, Jeremiaszu, jeżeli ty zachowasz się od rzeczy pospolitych. Ja wiem, że dzisiaj jest taka nauka, że wielu braci mówi, wiesz, my jesteśmy tacy pokorni, że my to pospolite rzeczy robimy, ale wystarczy przeczytać inne tłumaczenia, które mówi, który zachowa się od rzeczy zelżywych, nieczystych. Często pospolite rzeczy, one w oczach Bożych są zelżywe. I Bóg mówi do Jeremiasza, Jeremiaszu, jeśli ty zachowasz się od tych rzeczy, ty będziesz moimi ustami. Ja będę mógł ciebie używać. Ja chciałbym przeczytać dwa miejsca Słowa Bożego. Nasz czas szybko płynie. Może komuś się dłuży. Może ktoś mówi, tyle czasu, już tak się zmęczyłem. A przed telewizorem też takie zmęczenie po półtorej godziny. Chcę się tak prosto zapytać. Wiecie, jest tak, że czym człowiek się ciekawi. Ja pamiętam, kiedy chodziłem do szkoły, nie wszystkie rzeczy mnie ciekawiły. Niektóre rzeczy mnie nudziły, ale była taka dziedzina, która mnie na tyle interesowała, że mi sen odchodził. Dlatego, że mnie to ciekawiło. I wiecie, kiedy człowieka ciekawi, kiedy przychodzi na zgromadzenie i on chce słuchać Bożego Słowa, jego sen nie męczy. On chce słuchać Słowa Bożego, bo chce się więcej i więcej dowiedzieć. Jeżeli u nas tego nie ma, to jest to pewien znak, który daje nam Bóg, abyśmy zastanowili się i zobaczyli, co jest naszą cennością.
1 Koryntian 1, 22 i 23. Podczas gdy Żydzi znaków się domagają, a Grecy mądrości poszukują. My zwiastujemy Chrystusa ukrzyżowanego, dla Żydów wprawdzie zgorszenie, a dla pogan głupstwo. Okazuje się, że w tamtym miejscu byli ludzie, którzy czegoś szukali. I apostoł Paweł mówi, że w tamtym czasie Żydzi szukali znaków i domagali się tego, a Grecy mądrości. Wiecie, dzisiaj ludzie przychodzą na zgromadzenia i też różnych rzeczy szukają. Są ludzie, którzy chcą chwały. Są ludzie, którzy chcą się pokazać. Są takie sytuacje, bracia i siostry. Są ludzie, którzy chcą, żeby usłyszeli, o, jak my się modlimy. Są ludzie, którzy chcą, żeby na nich zwrócili uwagę. Są ludzie, którzy przyszli, żeby zobaczyć jakieś znaki. O, jak się pomodlicie, przyjdzie uzdrowienie. O, jak zawołacie, przyjdzie przemiana. Bracia i siostry, Bóg, On wczoraj, dzisiaj, ten sam i na wieki, On się nie zmienia, On ma moc. I wtedy, kiedy ludzie różnych rzeczy szukali, apostoł Paweł mówi, natomiast my zwiastujemy Chrystusa i to Onego ukrzyżowanego. Dla kogoś zgorszenie, dla kogoś głupstwo. Ktoś powie, co mnie to interesuje? Hańbą jest umrzeć na krzyżu. Ale on mówi, ale my zwiastujemy. Dlaczego? Bo On jest mocą Bożą, bracia i siostry. Pan Jezus, On ma moc, aby uczynić dzieło w życiu każdego człowieka. Dzisiaj diabeł, on zrobił tak wielką pracę nad ludźmi, że ludzie nie wierzą. Dzisiaj mówi się, w Jezusie jest zbawienie, w Jezusie jest przemiana twojego życia. Dzisiaj ludzie doszli do takiego momentu, że nie wierzą, że cokolwiek może się zmienić. Ja mówię o ludziach wierzących, którzy nazywają się wierzącymi. Wiecie, gdybyśmy słyszeli zawsze Boży głos, gdybyśmy nauczyli się do tego, aby mieć społeczność z Bogiem i aby słuchać Jego wolę, to my byśmy widzieli wiele rzeczy. Nasza wiara, ona by się nie chwiała, dlatego że kiedy człowiek chodzi tak, jak Bóg mówi, to jest dobrze. On Boże Słowo mówi, Słowo Twoje jest pochodnią dla nóg moich. Bracia i siostry, jak wiele pytań w naszym życiu. Co mam zrobić? Jak uczynić? A co teraz będzie? Jak mam iść dalej? A Boże Słowo mówi, Słowo moje, od Boże Słowo, ono jest pochodnią dla nóg naszych. Ono oświeca drogę i pokazuje, jak mamy iść. Ale wiecie, pochodnia oświeca to jedno, a człowiek może iść swoją drogą. Ja chciałbym przeczytać ten drugi fragment Bożego Słowa, który powiedziałem, że przeczytam z Dziejów Apostolskich.
Dlaczego będę czytał ten fragment? Dlatego, że Boże Słowo, ono jest prawdziwe i ono jest zwiastowane z pewnego powodu. Jest powiedziane, aby nas nauczać, aby nam pokazywać do wykrywania błędów, do nauki. I to jest potrzebne. I każdy fragment, on jest nieprzypadkowo napisany. Gdyby go miało nie być, to by go nie było. Dzieje Apostolski, pierwszy rozdział, od 16 wersetu. Mężowie bracia, musiało się wypełnić pismo, w którym Duch Święty przepowiedział przez usta Dawida o Judaszu, który się stał przywódcą tych, co pojmali Jezusa. Bo został on zaliczony do naszego grona i miał udział w tej służbie. On to za otrzymaną zapłatę za nieprawość nabył pole, a upatrzy pękł na dwoje i wypłynęły wszystkie wnętrzności jego. Ot taki werset, ktoś by powiedział, jak można w ogóle na kazaniu przeczytać taki fragment? No jest napisane, więc można. I wiecie, jest tutaj pewne ostrzeżenie dla nas. Dla ludzi dzisiejszego czasu. Judasz był jednym z tych, jak Boże Słowo mówi, on był zaliczony do naszego grona. Apostoł Piotr mówi, on był jednym z nas. On daje tak wielkie ostrzeżenie. Bracia i siostry, my możemy być jednym z tych, którzy przychodzi na zgromadzenia. My możemy być tymi, którzy chodzili z Jezusem, którzy widzieli dzieło Pana Jezusa. Mało tego, kiedy Pan Jezus posyłał uczniów swoich, żeby czynili znaki, żeby czynili cuda, Judasz był z nimi. To nie jest tak, jak niektórzy sobie wyobrażają, że Pan posłał 11, a Judasz został. Nie, Judasz, nie, bracia i siostry. Przez Judasza czyniły się wielkie rzeczy. I gdyby patrzeć po ludzku, jak my często patrzymy, to powiedzielibyśmy: wielki mąż Boży, przez którego czynią się wielkie dzieła Boże. Ale Boże Słowo mówi, on był jednym z nas. Ale w jego życiu zdarzyło się to, że on sprzedał Jezusa. Wiecie, okazuje się, że można sprzedać Jezusa. Dzisiaj ludzie mówią, nie, nie, już Judasz to zrobił. Ale Biblia nas uczy, abyśmy nie byli dzisiejszymi Judaszami dzisiejszego pokolenia. On, będąc z Panem Jezusem, on czynił wiele niedobrych rzeczy. Może wiele to nawet niedobre słowo. On po prostu sprzeniewierzał pieniądze. Nie wszystkie. Niektórzy by powiedzieli, co się czepiasz? Przecież nie wszystko zabierał, bracia i siostry. Czasami ludzie mówią, o co ci chodzi? Przecież ja wiele dobrych rzeczy robię. Chwała Bogu. Ale kiedy my w swoim życiu dopuszczamy do takiej nawet małej rzeczy, ja nie mówię, że on miliony kradł. Oni milionów nie mieli, więc milionów nie kradł. On kradł pewną część. I Bóg to widział. Bóg widział jego serce, że on nie chce tego zmienić.
Wiecie, my wczoraj na tym miejscu rozważaliśmy dwa takie tematy i chciałbym tylko jedną taką myśl powiedzieć. To było z 13 rozdziału Ewangelii Jana i tam jest taka ciekawa fraza, kiedy Pan Jezus, On przyszedł, aby umyć nogi dla Piotra. I Piotr mówi: przenigdy nie będziesz umywał nóg moich. I Pan Jezus odpowiada, mówi: jeśli cię nie obmyję, nie będziesz miał działu ze mną. Wiecie, ten werset, on jest na tyle ciekawy. Dlaczego Pan Jezus tak odpowiedział? Pan Jezus, On czynił swoje dzieło, ale Piotrowi to się nie mieściło w głowie. Ty, mój Pan i nauczyciel, miałbyś umyć moje nogi? Nie będzie tak. Mi się to w głowie nie mieści. Ty nie będziesz moim sługą. I wiecie, Pan Jezus zobaczył w sercu Piotra, że Piotr, on przestał słuchać Pana Jezusa w tym momencie. Nieważne, Panie Jezu, co Ty uważasz, bo w mojej głowie się inaczej układa i nie będziesz, przenigdy nie umyjesz nóg moich. Ja się nie zgodzę na to, abyś Ty, Panie Jezu, czynił to. A Pan Jezus mówi: oj Piotrze, jeśli tak jest, jeżeli tak uczynisz, jeżeli dasz furtkę diabłu w swoim życiu i będziesz chciał czynić po swojemu, a nie to, co ja tobie mówię, nie będziesz miał działu ze mną. To jest bardzo ważne, bracia i siostry. Nie będziesz miał działu ze mną. W naszym życiu bardzo często przychodzi taka myśl, a ja będę robił po swojemu, a mi się to podoba, ja nie zrezygnuję. I co mi zrobicie? Nic, bracia i siostry, nie zrobimy. Ale przyjdzie czas, że każdy z nas stanie przed żywym Bogiem. Wiecie, Judasz przez długi czas, on czynił to. Czy Pan Jezus tego nie wiedział? Czy on tego nie widział? On widział, on wiedział. Wiecie, i Bóg, On bardzo często, a może nawet nie bardzo często, On zawsze widzi nasze życie. On widzi jeszcze głębiej niż my często widzimy. On widzi nawet to, co jeszcze jest przed nami. On do Piotra takie ciekawe słowo. Piotrze, nim kur zapieje, trzykroć się mnie zaprzesz. Czy Pan Jezus dał taki rozkaz dla Piotra? Czy On powiedział, ja tobie daję taki rozkaz, Piotrze, ty pamiętaj, nim kur zapieje, ty musisz się mnie trzy razy zaprzeć. Nie. Ale Pan Jezus, On widział to, co tajne u Piotra w sercu. On widział, że kiedy przyjdzie ta próba, dlatego, że on polega na sobie, dlatego, że on powiedział te słowa, ja nie zaprę się, choćbym miał życie oddać. Kiedy człowiek polega na sobie, Pan Jezus mówi, ja widzę to w twoim sercu, Piotrze. Wracając do tego, co tu jest zapisane. Jest napisane, że on za otrzymaną zapłatę, on otrzymał zapłatę, on otrzymał coś, co jemu podobało się. On po prostu ocenił Pana Jezusa i zobaczył, że jemu opłaca się sprzedać Pana Jezusa. Wiecie, w naszym życiu jest wiele sytuacji, które przychodzą i my mamy możliwość, kogo ja dziś wybiorę?
Jest taka pieśń, co zrobisz ty z Jezusem? Szczerze odpowiedz sam. Przyjdzie jeszcze czas, gdy zapytasz, co zrobi ze mną Pan? Bracia i siostry, dzisiaj dane jest w nasze ręce wybór. Co ja chcę dzisiaj czynić? Jeżeli ja dzisiaj chcę służyć Bogu. Ja pamiętam na jednym zgromadzeniu, kiedy Bóg zadał takie pytanie do narodu. A raczej inaczej, byli ludzie na tym zgromadzeniu, którzy zadawali pytanie dla Boga. I zadają pytanie: Panie, czy Ty mnie słyszysz? Często może takie pytanie i w nasze serca przychodzą. Panie, czy Ty mnie słyszysz? I kolejny raz pyta ktoś: Boże, czy Ty mnie słyszysz? I już ciszej: Panie, czy Ty mnie słyszysz? I Bóg odpowiada, mówi: ja słyszę Ciebie, ale czy Ty słyszysz mnie? Bracia i siostry, oto my przychodzimy dzisiaj na zgromadzenie. My przyszliśmy na te miejsce i chcę się zadać pytanie, bracie, siostro, drogi przyjacielu, czy dzisiaj Pan Jezus przemawiał do twojego serca? Bo to, że przemawiał, to jest taki amen. To, że Jego obecność odczuwamy na tym miejscu, to jest taki amen. Ale chcę się zadać pytanie, co dzisiaj otrzymałeś od Pana? Jakie słowo było zwiastowane i co dzisiaj mówił do ciebie Pan? Wiecie, On zwracał dla mnie uwagę, co muszę zmieniać, co muszę oczyszczać i chwała Jemu za to, bo to jest wielka Jego miłość. Ale Biblia mówi, że Judasz, on postanowił sprzedać Pana Jezusa. On rozsądził w swoim sercu. I dzisiaj wielu ludzi rozsądza dokładnie w ten sam sposób i mówi, a ja wszystko jedno będę to czynił. Przychodzi zgromadzenie. Bóg dotyka, jak brat dzisiaj powiedział tą ciekawą rzecz. Boże, co stoi na przeszkodzie? I przychodzi myśl. A nie, nie, to na pewno nie to. Boże, co stoi na przeszkodzie? I znowu przychodzi ta sama myśl. Nie, nie, to na pewno nie to. Dlaczego? Bo nie chcemy tego zmienić. To jest innymi słowami w naszym sercu, bracia i siostry, coś, co dla nas zdarzyło się i co dla nas jest cenniejsze niż wybrać Jezusa. I dlatego często u nas nie ma siły do modlitwy, dlatego u nas często nie ma pragnienia do tego, aby czytać Słowo Boże, ale są inne pragnienia. Dlatego, że my mówimy, ja sprzedam Jezusa, wezmę to, co cenne dla mnie. Ale ja wierzę, że u nas nie ma takiego celu. I chociaż ludzie szukają różnych rzeczy, to my zwiastujemy tu Chrystusa i to onego ukrzyżowanego. Tego, który ma moc. Bracia, siostry, drodzy zgromadzeni. Wiecie, nie można zakończać zgromadzenia, nie mówiąc tej prawdy, że jest ratunek, który jest w Jezusie. Jest siła Boża, jest łaska Jego. Pan Jezus, On wyciąga do nas dzisiaj swoje dłonie. On chce dać przemianę człowiekowi. I wiecie, może człowiek mówi, Ale ja już próbowałem, nic się nie zmieniło. Tak było w moim życiu. Tak mnie szatan oszukał i powiedział, że Bóg ciebie nie chce. Ja na wiele lat żyłem swoim życiem, bo dałem oszukać się, że Bóg mnie nie chce. A Bóg tak umiłował. On oddał swojego Syna jednorodzonego, dlatego aby zbawić mnie i ciebie. On nas tak umiłował. A diabeł mówi, o, Bóg ciebie nie chce. Gdyby ciebie nie chciał, to On by nie oddał Syna swojego. Jest napisane, że Pan Jezus, On umarł za wszystkich, ale krew przelał za wielu. On umarł dla wszystkich, to znaczy szansa jest dla każdego i On chce zbawienia każdego człowieka. No nie każdy człowiek do Niego przychodzi, dlatego Jego krew święta, ona nie każdego oczyszcza, bo nie każdy chce tego oczyszczenia. Nie każdy chce przemiany w swoim życiu. Dlatego Biblia nam mówi, wiecie, można głosić inaczej Ewangelię. Ja wiem, jakie są sposoby, żeby zbory były pełne. Nie zawsze tu są pełne. Bracia i siostry, nie zawsze jest pełne na tym miejscu. Można głosić taką Ewangelię, że bardzo szybko nas będzie 200 i 500 osób. Są na to sposoby i ja znam te sposoby. One niekoniecznie są zgodne z Bożym Słowem, ale są takie sposoby i wystarczy dać odpowiednią rozrywkę, odpowiedni sposób, to co się podoba i głosić Ewangelię, która będzie, jak jeden brat powiedział, taka cukierkowa i ludzi będzie mnóstwo. Ale przyjdzie czas, że staniemy przed Bogiem i zdamy sprawę za to, co zwiastowaliśmy z tego miejsca. Czy głosiliśmy prawdę? Kiedy Pan Jezus zaczął głosić prawdę, kiedy On mówił, a przyjdzie prawda i prawda was wyswobodzi. Kiedy On zaczął głosić prawdę, to wielu zawróciło i powiedziało, twarda to mowa, któż jej słuchać może? Ja nie chcę trwać w tej nauce, ja nie chcę tego. I ludzie odeszli od Niego, bracia i siostry, ale Pan Jezus był zmuszony, aby głosić całą prawdę. Tam na niebie nie będzie nikogo przypadkowo. Tam na niebie będzie Jego święty Boży naród. Wiecie, bardzo często na pogrzebach ludzie wysyłają na niebo ludzi, którzy żyli grzesznym życiem, nie żyli w społeczności z Bogiem, ale gdzieś tam do zboru czasami ktoś przyszedł. Ja pamiętam na jednym pogrzebie, jak wysyłali tak na niebo, a ja sobie myślę, Boże, jak ta osoba będzie na niebie, to ja nie wiem, czy ja chcę tam być. Zrozumcie mnie dobrze. Bracia i siostry, tam będzie święty Boży naród. Tam będziemy my, pod warunkiem, że przyjęliśmy łaskę Bożą, która nas oczyszcza, która nas prowadzi i tam będzie każdy, kto jest święty, którego Pan Jezus oczyścił, uświęcił, któremu daje siły, dał mu mocy do tego, aby żyć razem z Nim. O, tam będzie Jego naród. Tam nie będzie nikt przypadkowy. Tam nie będzie, że człowiek mówi, o, nagrzeszyłem, to tam się znajdę. Z grzechami się tam nie wejdzie, tak mówi Boże Słowo.
Judasz tam nie wszedł, bracia i siostry. Ale jeśli u nas zdarzył się jakiś grzech, żeby było jasne, to mamy orędownika. My mamy Pana Jezusa, do którego możemy przyjść. Jeszcze dzisiaj możemy przyjść. Jutro nie nasze. My jutro się możemy nie obudzić, ale dzisiaj jesteśmy na tym miejscu i ja wiem, że na tym miejscu jest wiele tych, którzy zasnęło. Bracia i siostry, kiedy była modlitwa dzisiaj rano, przyszło takie słowo, że dzisiaj będą na zgromadzeniu. Bracia i siostry, to nie chodzi o gości, żebyście nie pomyśleli. Wiecie, od razu są tacy często ludzie, którzy mówią, a to przyjechali, to na pewno. Nie! Kiedy Bóg mówi, będą na zgromadzeniu, On mówi o ludziach, którzy są na zgromadzeniu, którzy przychodzą, są ci, którzy zasnęli śmiertelnym snem. Co to znaczy? A to znaczy, że kiedy ktoś jest martwy, do niego możemy mówić, co chcemy. On już nie słyszy. Mówi się, wstań, przyjacielu. On już nie wstaje. Dlaczego? Bo on umarł. Słowo, ono już nie ma dostępu. Jeśli dzisiaj jesteśmy na tym miejscu i ktoś widzi, że jego serce zamknięte, że słowo nie ma dostępu, a swoim życiem sprzedaje Jezusa, to jest łaska i można przyjść do Boga. I ktoś szczerze przyjdzie i powie swój stan. Wiecie, Bóg od nas chce jednej rzeczy: szczerości. Szczerości. On nie pyta o ciebie, są siły, ty zgrzeszyłeś, nie, czy jakoś inaczej. On tego nie pyta. On mówi, dzisiaj przyjdź do mnie. Taki, jaki jesteś, tylko nie by wielbić. Bracia i siostry, jest taka pieśń, ja nawet gdzieś słyszałem. Przyjdź taki, jaki jesteś, by wielbić. Nie daj Boże, żebyśmy przychodzili tacy, jacy jesteśmy, by wielbić. Dlatego, że ofiarę składać dla Boga można tylko czystą i świętą. My przyjść, jacy jesteśmy, możemy przyjść w pokucie przed obliczem Bożym, ale chwałę Pan przyjmuje od czystego serca. Swojego czasu powiedzieli słowa dla jednego ucznia czy uczennicy, już nie pamiętam dokładnie. To był ten czas, kiedy Gagarin zrobił wielkie dzieło, jak to mówią, w kosmos poleciał. A w tamtym czasie w Związku Radzieckim mówili, Boga nie ma. I wzięli jedno dziecko, tam w szkole chcieli wyśmiać. I mówią mi co? Gagarin w kosmos poleciał i Boga nie widział. Nie ma Boga. A wiecie, temu dziecku Bóg dał takiej mądrości w ten czas. I odpowiada, mówi, a ja nie dziwię się, że nie widział, dlatego, że jest napisane, czystego serca Boga oglądać będą, bracia i siostry, czystego serca. I my dzisiaj możemy oglądać Boga każdy na tym miejscu, pod warunkiem, że nasze serca będą czyste.
I On dzisiaj jest ze swoją łaską i mówi, ja chcę oczyszczać, ja chcę dać łaski swojej. Wiecie, jaka radość, kiedy Bóg przemienia, kiedy On daje na nowo siły, kiedy człowiek wychodzi i ma tą wspaniałą nadzieję, a ja wiem, dokąd zmierzam. I ja tymi słowami nadziei chcę nas zachęcić wszystkich do modlitwy. Może ktoś widzi, że zasnął, abyśmy zawołali do Boga: Boże, daj przebudzenie w moje serce, daj oczyszczenie swoje, kiedy On nas oczyści. Przyjdzie całkowita przemiana do naszego życia. My będziemy oglądać Boga. Amen. Będziemy się modlić.